Dźwięk wcześniej troszkę wyciszyłem sobie. Delikatnie damy tak, okej.
Jestem.
Czyli co, to jest jakiś nieszczęśliwy wypadek, tak?
To jest survival, bardzo dobry survival. Widzicie, po prawej są changelogi, czyli ostatnie jakby aktualizacje. W takim razie tak, ja daję rozpocznij grę i przed rozpoczęciem gry każdy z nas musi stworzyć postać, więc też sobie klikacie.
Start game dać, tak?
Tak, jest język polski, więc w ustawieniach e, możecie sobie ustawić język polski.
Dobra.
To wam na pewno ułatwi rozgrywkę, bo tam jest też troszkę yy, zagadek, tak.
Zagadek do wyjaśnienia.
Jest taki ptak, który zadaje zagadki.
Marcin. Pozdrawiam serdecznie Filip, super
A to wszystko z czasem.
Ja Italianów zostawiłem.
zabawa, nowa gierka.
Ja sobie ustawiam chiński.
Ale mam nadzieję, że zobaczymy jeszcze dziś chociaż jeden pokazowy meczyk szalonego gołębia dla fanów.
Zobaczymy.
pięć złotych.
Oczywiście, oczywiście Marcinie, będzie pokazowy mecz Szalonego Gołębia. Więc dajemy rozpocznij gierkę, dajemy nowe i to będzie nasza nowa postać. Tak? Nie, to będzie nasz Logan. Nie ma co kombinować. Logan Cappuccino. Logan Cappuccino nordycki tutaj, można powiedzieć wojownik, osiłek. I co daję zakończ. Stworzyłem sobie...
Pelsu, Pelsu robisz George'a, czy co robisz?
Nie no, robię jakieś gościa normalnie.
No już do końca życia z tym George'em.
Okej.
Nie no, każdy sobie robi co chce. No ja robię Logana Cappuccino, no bo łatwiej mi jest, tak? Chociaż mogę zrobić też siebie. Platynowa. O, właśnie, tak, tak.
Dobra, tam Filipek byku.
Zrobię po prostu siebie. Tak. Odcień skóry mega blady.
Kurde.
Teraz trzeba znaleźć coś z zakolami. O, tak, tak zakole mu wyjebało, że pół włosów tylko ma.
Dobra, done.
No nie, no nie wiem. Chyba nie pasuje. Ten ma lekkie zakola. No to lepiej łysy.
<gasps> Czemu on ma sukienkę? Jeszcze mężczyznę.
O.
Dobra, no i co? Jak już jest postać, to co?
O. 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 Tak jest. Dajemy zakończ. Okej, jest zakończone, jest zakończone tworzenie postaci. Teraz tak, ja daję sobie rozpocznij i tworzę nowy świat, tak? Tworzę nowy świat.
Dobra.
Seed jest unikalny. Nazwie się... Yy, Wielka... Poczekajcie, może Wielka Przygoda. Tak się nazywa serwer.
My, my cię powinniśmy mieć w zna...
Co jest? Dobra, jasne.
Bo tam...
Jestem. Przyleciał ptaszek. Czy są jakieś ścinki? A bo na, u mnie jest serwer. To dedosują go. Paru mnie ścina gierkę, bo u mnie stoi serwer. A bo mi się wydaje, dobra. Teraz czekam na was. Czy wy się w ogóle pojawicie tutaj?
Dobra, ja się łączę już.
Tak?
Dobra, czekam na was.
Tak?
Wczytywanie, no.
Ja nie mam nic.
Wielka przygoda, nie widzicie?
Też nie mam nic. Nie.
A
A możesz
Jakie hasło?
S D F.
zaprosić na Steamie? O, jest, jest, dobra.
A S D F? Odświeżcie sobie.
Gdzie masz community czy we friendsach?
Szybko, bo widzowie wpierdolą się.
Join game, join game, friends.
Znajomi, znajomi.
O, ile tu się dzieje. Trzeba pogadać z tym ptasiorem.
Tak, z kapslokiem chyba.
Witaj, wojowniku.
Tak, z
A S D F G.
Hugin.
kapslokiem, panowie.
Dobra, dobra.
Jaki?
Kas z kapslokiem.
Z kasplokiem.
Ska ale A S D F G jeden?
A S D F G jeden.
Tak, z kapslokiem, dużymi literami.
Dobra.
Ten kamień nazywa się Wagisfir. To magiczne kamienie zostały rozrzucone po...
O, jest.
O jest, widzę, widzę. Filipek Byku, have arrived. Tylko wiesz, o co chodzi? Mi, mi ścina gierę chyba, przez to, że u mnie jest serwer. To jest spierdolone, że to będzie u mnie... Ja mam streama i serwer postawiony.
Yy,
Aha, czyli ktoś musi inny, może ja
No jakby ktoś
Weź ty postaw w
postawię.
inny postawił, wiesz o co chodzi, bo...
końcu.
Znaczy zobaczymy dalej, bo on na razie dołączył, ale jak dołączył, to chrupnęło kurwa jak staremu w kolanie, wiesz o co chodzi. Ale okej, Klama dołączył, nie ścinęło, dobra. Póki co działa to u mnie. Oczy, bo tu z ptaszorem trzeba pogadać, z ptaszorem trzeba pogadać.
dawno temu.
Jestem Hugin,
O.
Czekajcie, czekajcie, jeszcze mnie nie ma.
wysłany tu, by przewodzić ci w tych podróżach. Otaczające cię magilaty to kamienie ofiarne, reprezentują porzuconych, których musisz zabić, aby dostać się do Walhali.
Jakiś ptak mnie
A, ale znowu ścinę
Uuu.
trzyma.
mam, kurwa. Serwer przy, przyciążenie robi.
O, lecę na ptaku jakimś.
Tak, tak, wylądujecie tu za chwilę. Kamień ofiarny, co to jest? Uuu. Księżyc i słońce otacza czarnopióry. Nasza matka spada z góry. Jak deszcz popłyną łzy uronione, jej głos przywoła nas znów do domu. Ptasior znowu coś chce. Hugin. Uważaj na warunki pogodowe. Kiedy temperatura spada w nocy lub gdy masz mokre ciało, ucierpisz z powodu zimna. Zmniejsza to regenerację wytrzymałości. W takiej sytuacji lepszym rozwiązaniem będzie znalezienie schronienia przy otwartym ogniu.
Wow.
Wow, to jakiś drugi ptak był. To ty, Pelcu?
O, witaj Piotrze! Siema Piotrek!
Siemanko.
O kurwa! <laughs>
Patrz tu.
Ja ci kręcę, wyglądasz jak
Wow.
Le,
taka, wiesz... King Kong!
lecę na tym, lecę na ptaku.
A, Peter, poczekaj spokojnie!
Zrobiłeś serwer prywatny czy publiczny?
Musisz pogadać z ptasiorem! Poczekaj, nie idź w ten las, tam jest niebezpiecznie.
Wow. pięć złotych.
Pogadaj z ptasiorem, on ci wszystko wyjaśni, co masz robić.
Co to za małpa, ty, kurwa.
Ja ten ptak to jest człowiek.
<laughs> Filipek Byku, dobra, słuchajcie. Musimy znaleźć w ogóle zaopatrzenie. Jesteśmy na moim serwerze, to jest... O kurwa!
Ty pogadać z tym ptakiem chyba, nie?
<laughs> O, to jest klama.
Wow.
Chodzi do barbera z jakiegoś zjebanego, patrzcie. O.
<laughs> Siemanko.
Dobra, panowie, tu jest taki ptak, który chce z wami pogadać. Ej, wy macie tego ptasiora? Widzicie go, czy nie?
Ta, ta.
Tak, tak.
To.
No bo ja, ja już go zrobiłem, czy go nie widzę, okej.
A po angielsku mam, nie wiem czemu.
No spokojnie, spokojnie. Ptasior poczeka.
A gdzie jest ptasior? Ja już z nim porozmawiałem. Dwa razy z nim się.
No to bo on lata, po, po, potem będzie wokół tych kamieni latał i będzie, musisz się rozglądać. Na mnie też czeka ptasior, nie wiem co mi kazał zrobić. O, fronta mogę wyjebać.
To każdy ma gadać z tym ptasiorem osobno?
Ja już pogadałem z tym ptasiorem. To nie trzeba z nim gadać, można od razu zacząć, ale wiesz, no trzeba wprowadzenie zrobić. Maliny.
Wędrowcze, spójrz na swoje stopy.
Uuu, malinki zebrałem.
Okej, dobra. Chodź coś upolujemy.
Jak się otwiera inwentory? Wow! Patrz to, kurwa, <laughs> wariaciku.
Którym, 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 którym się otwiera?
Ja mam pod jedynką pochodnie tylko. Masz tego ptasiora. Tu jest ptasior, siedzi, chce pogadać.
Wow.
Hugin. Żywność, jedzenie, o, jedzenie, on to, on to ci
O, dobra, jestem.
Nasze wieści.
mówi, co masz zrobić, wiesz, jedzenie zwiększa twoją ilość zdrowia, jedząc różne typy jedzenia możesz zwiększyć ją jeszcze bardziej, nie?
No wiem, wiem.
I on to ci będzie gadał, nie? Elegancko.
A, ekwipunek jest pod tabulatorem.
Tabulator, dobra, jest ekwipunek.
Aha.
<gasps> Ptasior!
Ptasior, no pogadaj z nim. Samą porę. O, ptasior?
Aaaa!
To jest okno ekwipunku i tworzenia.
Zostaw go, zostaw go.
Nowe przepisy będą odblokowane na pozbyciu się przedmiotu do ich wytworzenia. Spróbuj wytworzyć maczugę z drewna lub topór z drewna i kamienia. Porada. Krzemień można znaleźć w pobliżu wody.
Ja być ork.
Ja być ork.
Krzemień.
Dobra, musimy jakoś zrobić
O, jest
Po,
na topór.
ptaszor, czekaj, ja z nim pogadam.
w pobliżu wody są kamienie. Wiesz, o co chodzi? I, i patyki trzeba znaleźć.
Czekaj, czekaj, bo mi jeszcze nie, powie, nie powiedział tego.
A?
Naszego z drewna, aha, okej.
Owocki tutaj są, panowie, owocki.
A, są maliny. Lepiej zbierajmy.
Ej, zobaczcie, tutaj jakiś duch jest.
I... A to nie atakujmy nic na razie.
A nie, to ptaszor.
Nie atakujmy może nic na razie, Piotrze.
Okay.
Ptaszor.
Broń, broń ogarnąć najpierw, stary.
Piotr orangutan.
Widzicie tego ptaszora? Hugina?
Gdzie?
Tak, widzimy orangutanie.
Zgubiłem się w desie.
O, walimy go? Dawajcie.
Wow, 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 dawaj go, wal go, wal go!
Gdzie jesteście? A widzę was, dobra.
Gdzie jest? Ej, jest, Griffin.
Greylinga.
Walgo, walgo, walgo.
Kurwa, jebany cwel.
Kurwa, twardy jest.
Co to jest?
Dobrze, dobrze.
Dobra, leży, leży.
Twardy jest, twardy jest.
Coś wyleciało z niego?
Jakiś żarcie chyba.
Żywica, żywica, materiał jakiś.
Da, przyda się.
Dobra, dobra, na razie spokojnie. Tam jest ten kamień. Trzeba znaleźć... O, jest kamyczek. Tutaj, kamień, podnieś.
Tu są jakieś kamienie.
Elegancko.
O, tu znowu jest ten ptaszor. Hagin.
Ja go nie widzę, ty.
Tutaj, tutaj.
Co wam mówi? Bo ja nic nie widzę.
Jedzenie zwiększa twoją ilość zdrowia.
Eee, oczy.
Jedząc różne typy jedzenia może zwiększyć, zwiększyć ją jeszcze bardziej.
O, tu jest woda. Elegancko.
A i z nich zbieramy drewno.
Tak.
Ta.
I co, walisz pięścią w drzewo i zbierasz drewno.
Tak, tak, no.
Tak jest.
Ale z gałęzi też można, z gałęzi też można.
Ale lepiej całe wziąć.
Nie, no to jest
Więcej drewna.
A tego dużego się nie da.
niemożliwe, że walisz z pięścią w drewno i co, bo ja walę w buk teraz, nic się nie dzieje.
No bo musisz, musisz dłużej trochę.
A jak oni kiedyś to robili? Trzeba było tak zrobić.
A.
Ale tak, nie taki wielki, mniejszy serwal. <gasps> Jo, krokodyl, krokodyl, nie chodź tam.
<laughs>
Gdzie jest krokodyl? Ja go rozwalę.
A z pięści w drzewo, kurwa, walę je na sukę.
Goryl kontra krokodyl.
Dobra, z tego mamy drewno. Bo nie mogę podnieść, nie ma drewna z tego.
Wystraszeni są goryla.
U, u, gleba, gleba.
A tu są kamienie, tu są kamienie w wodzie.
Ja zbiorę drewno, o jest, jest, jest.
Tak, no.
Ono chyba się automatycznie zbiera, wiesz? Tak, sześć desek mam już. Co mogę stworzyć? Maczugę, ja pierdolę, twórz.
Ła, kurwa, co jest?
Konzirn.
U, panowie, patrzcie, co wjeżdża.
Siema byku poka dupę elo. pięć złotych.
Wystraszeni są gorilla.
Jak
Kurwa,
Ej, duszę się,
ty to
gleba,
duszę się,
zrobiłeś?
gleba.
Ej, co to jest, co to jest?
pomocy!
<laughs>
Wow!
Dobra, mam maczugę, maczugę. Zbierzcie sobie sześć pałeczek drewna. Uważaj, bo on jest groźny, kurwę.
Bingo.
O, to golem.
Au!
Dobra, pad, pad, pad.
Żywica, żywica, zbierajcie tak i kamień jeszcze.
Moje drzewko, podpierdol się.
Moje.
Ej, z czego, z czego...
Panowie, zbierajcie drewno, bo będzie potrzebne na budowę kryjówki. Tu może być więcej stworów.
Tak, z czego... Z czego zrobiłeś tę siekierkę?
Byczku, z sześciu, sześciu patyczków, wiesz?
Dobra.
Ale jak masz na przykład dwa kamienie i trzy patyczki, to masz naprawdę już coś mocnego.
Ale czy...
Brakuje mi jednego kamienia, panowie.
Maczuga? Pochodnia. Ma maczuga.
Krzemień? To nie, potrzebuję patyk. Znaczy, kurwa, kamień.
Piotr, Piotrze, masz bardzo mało życia, wiesz?
Wiem właśnie, muszę coś zjeść.
Ja mam dla ciebie jagody, jak chciałbyś, mogę cię poczęstować.
O, będę, będę wdzięczny.
Wiesz, bo jak się wypierdolisz, nie wiem, czy czytałeś u Ptasiora, Ptasior mówi, że jak się wyjebiesz, to może być przypał, nie?
No.
W sensie, co się wtedy dzieje?
Poproszę, poproszę jakieś jagódki.
Właśnie chcę to zrobić, żeby dać. Jak to się robi? O.
A ja mam też jakieś jagódki. Dobra, zjadłem coś.
A. Też zjadłem, tylko... A jak się wy wydaje coś?
Ale mało dają.
<coughs> Trzeba się
Żywica,
Chyba trzeba...
dowiedzieć, jak się wydaje.
krzemień.
A wiem jak, patrz. Bierzesz lewym i wyrzucasz jakby.
Tak?
Ta.
Lewym?
No lewym jakby na tabulatorze i przerzucasz na środek jakby.
No. A, okej, dobrze, Piotrek. Świetnie, gorylu. Bardzo dobrze.
A masz może jeden kamień?
Ej, a co wy robicie z tych kamieni?
Yy, właśnie mam tyle, że mi starczy na topór, wiesz? Tylko potrzebuję drewienka jeszcze.
Jak wy zrobicie topór?
Ma, pod tabulatorem masz po prawej takie pudełeczko z craftem.
No wiem, ja mam tylko maczuga i pochodnia tutaj.
Tak?
Ale to jest jakiś żabol!
O?
Ej, goni mnie ten, goni mnie, goni mnie.
Bo musimy się trzymać razem, panowie.
Atakuje mnie, atakuje mnie żabol!
O, dawaj, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, wal go. Dobra, git.
Ale ubity, już ubity, ubity. Ej, chcesz, Piotrek, maczugę? O kurwo, ty jebana, co on robi?
Mamy go, mamy go. To jest Nick.
Rozjebał mi młotek, ty kurwo. Piotrek, chcesz maczugę?
Ej, to jest żabka!
Piotrek, chcesz maczugę?
Yy, ja potrzebuję kamień jeden i będę miał topór.
Ej, młot mi rozpierdolił, jak to jest możliwe? Jak naprawić młot?
Pewnie musisz mieć te, musisz mieć to, z czego się składał, nie? Albo musimy zbudować warsztat jakiś.
Ej, ale czemu wy możecie kraftować, kurwa, cztery rzeczy, ja dwie tylko, o co chodzi?
Ponieważ pewnie tych składników.
Właśnie.
Już podnieś te składniki i się pokażę.
O. O, okej.
Ej, same krzemienie są.
Ej, co jest? Co jest kurwa z tym młotkiem?
Fuck, jakiś duch mnie atakuje!
Idę do ciebie, Piotrek. Pomogę ci.
Greyling!
Aha, on jest do budowania, kurwa, ja pierdolę.
To jest jaszczurą, jest chujowy.
Ja cię dupia. Ej, panowie.
O, pomóż, pomóż, pomóż!
Kolejny.
Idę, idę, mam topór, wszystko jest spokojnie. Panowie, trzymajmy się razem, bo my się pogubimy.
Homikowy.
Jest ptak.
Paris Platynov, wejdźcie na mapę i zaznaczcie widoczność na mapie, bo się zgubicie gamonie iks de.
Ła, kurwa.
Ej.
A ile można mieć życia maksymalnie?
pięć złotych.
Jedno ma życie i stary, słuchaj, tu masz coś takiego, że można zaznaczyć widoczność mapy, ale my wyłączmy to, żeby właśnie będziemy się szukać po mapie.
Ale to na lewo.
Nie możemy się zgubić, panowie. Co wy odpierdalacie? Zbierzmy drewno i kamienie. I pogadajmy z ptasiorem, bo chcę coś, bo ja mam do budowania młotek.
Ja potrzebuję kamień jeszcze na, na, mod, na ten.
Atakuje mnie. Mam go.
Straszeni są goryla. Ej, mam tego dzika! Zjemy go. Chodźcie, chodźcie.
Nie, nie, nie dogonisz go, bratku.
Ej.
Tylko gdzie wy jesteście, bo się pogubimy.
Ej, pomóżcie, pomóżcie, kurwa, dojeżdżają mnie jaszczury.
Wow, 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 Filipek, byku, uciekaj!
Pomocy,
Uciekaj!
Dobra, ja go wziąłem, go
Biegnę, biegnę,
kurwa.
wziąłem go.
biegnę.
Kurwa, wale, bang, double kill.
Ła, goni mnie, goni mnie, kurwa.
Leży, leży jeden.
Walę go, walę go.
Dobra, dobra, już ten.
Panowie, bo my robimy głupoty, bidzi...
A, gryzie mnie, gryzie mnie.
Mam cztery życia tylko.
Leży.
Panowie.
Blisko siebie, blisko siebie.
Nie możesz zjeść więcej maliny? Kurwa, najadłem się malin, nie mogę zjeść, zjeść więcej. Panowie, trzeba coś upolować, jakieś
Tak, ja tak samo.
O, patrz, można uniki robić.
mięso znaleźć. Mięso znaleźć, coś normalnie, bo biegamy jak pobieby. To nie jest prawdziwy survival, kurwa.
A nie macie jednego kamienia?
Pomocy!
Ja mam, ja mam, mogę ci dać.
To daj mi jeden kamieniek.
Masz trzy, kurwa.
I zobaczcie, jaka mapa jest wielka.
Ej, to krzemień jest, a nie kamień.
A. Sorry.
Kamienie znajdziemy też koło wody, tylko musimy być tutaj w,
Ja miałem trzy kamienie, ale tylko trzy niestety.
Tu masz, a nie, to też krzemień, kurwa.
Ej, a gdzie pokazuje życie? Bo ja mam chyba tylko pięć.
Dobra, tworzę ten młot.
w lewym dolnym rogu, masz informację.
O kurde, to ja mam pięć życia. Ma ktoś jakieś coś do jedzenia?
No musimy znaleźć może jakieś jagody albo nauczyć się gotowania.
Mam cz- cztery, stary.
Musimy pogadać z ptasiorem jebanym. Patrz, goni się, goni się, kurwa.
Gdzie on jest?
Tu jest ptasior, ej, tu jest ptasior.
O, wybucha, on wybucha.
Ej, patrzcie, jak macie topór, to można te drzewa większe.
A.
Ej, tu jest ptasior, pogadajmy z nim, Hajgin.
Nie no, ale <laughs> jest zero.
Aha, to tylko u mnie jest, okej.
No to pogadaj z nim, pogadaj z nim.
Może coś ci powie ciekawego.
Może coś ci powie, nie? A ty nam przekażesz przecież.
No, coś z tym młotem nikt mówił.
No ja mam młotek, mam młotek do budowania.
Aha, i tutaj im
Mam go i patrz.
Młoda.
więcej się biega, im więcej się skacze,
Umieść, mysz.
Mario.
to się umiejętności ulepszają.
Dzięki tobie pięć dni temu zacząłem streamować, super zabawa, nie mogę wyzbyć się czasem twoich tekstów.
Usuń. Menu budowania. O! <coughs> Małe ognisko, tworzenie,
Hats Hot Popping to stały bywalec mojego
No, zrób takie małe.
budowanie, meble.
streama, wybacz Garnusz, trochę przesiąknąłem twoim slangiem, pozdrawiam. pięć złotych.
Potrzebuję pięć kamieni na ognisko, panowie. Stos drewna. Tak, y, macie ten młotek czy nie?
Klama ma młotek.
Ja nie mam młotka, ale mogę chyba go wytworzyć, czekaj.
No.
Wytwórz go, bo to jest
Przecież masz w ręce.
Nie, ka kamienie, kamienie potrzebuję jeszcze.
podstawowa rzecz, do budowania jest.
Tu masz, tu masz stary kamień.
Ej, walczę z dzikiem!
Weź go, weź go.
Tu masz przy mnie, przy mnie jest.
Gdzie, daj, a nie, krzemień, krzemień, tylko kamień.
Kamień, kamień, no masz tutaj.
Kamień? Daj.
No.
Pomocy!
Tutaj przede mną.
Dobra.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Panowie, tu jest dzik!
Bo jeszcze za sobie jesteś na dziki, patrz. Jakiś chłop go goni, ja
O kurwa.
Aaaa!
pierdolę, ty.
Aaaa!
Lej go, lej go.
Dobra, uwalony. No poszukajmy tych kamieni, bo one są potrzebne do budowy ogniska.
Ej, zobaczcie, widzicie, tam są dziki.
Dzik, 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 dzik.
Panowie, musimy zrobić osadę, a nie najebiemy
O, ci?
O, nie
go.
O kurwa.
żyje! Nie żyje, ała.
Nie najebiemy go, nie najebiemy go.
On ma mało życia, on ma mało życia.
Ej, wskrzeszcie mnie, wskrzeszcie mnie.
Na hita będzie.
Dobra, jest, leży.
Dobrze.
I co teraz, jak umarłem?
Skrawki skóry, ale mięsa nie było żadnego.
To spoczywa klama.
Ma ktoś mięso z niego?
A mogę zabrać twoje rzeczy. Dobra, wezmę tylko kamień.
Ej, tam zostały moje rzeczy.
Chyba też mi się przyda.
Kurwa, to jest patologia, nie survival. Musimy mieć osadę, panowie, osadę. Ja mam, ja mam opcję na zbudowanie ogniska.
Ja mam ptasiora.
Poszukajmy kamieni razem gdzieś. Macie jakieś kamienie?
A ty klama wstajesz, czy, czy jak to jest teraz?
Kamień mam. Mam trzy kamienia.
Ej, gdzie wy jesteście? Ja się boję teraz.
Potrzebuję czterech kamieni i zbuduję ognisko. Zbuduję jakąś osadę, jakieś miejsce docelowe, gdzie będziemy się spotykać.
Czterech? To musimy ruszać, szukać kamieni. To
No to ruszajmy kamieni.
No tutaj były kamienie, nie?
może wrócimy po klamę.
A
Ja jestem tutaj przy początku.
To, to pójdziemy do niego.
przy kamieniu to może w stronę... No to idźmy w stronę, jest kolejny dzik, uciekajmy od niego.
Ja wezmę twoje rzeczy.
Tak, idźmy w stronę klamki.
O, o.
Dobra, spoczywa.
Kapliczka z klamą. Niech spoczywa. Musimy się najeść mięsa, bo tak to będzie chuja z tego. Będziemy cały czas ginąć.
Tak.
Trzeba mieć osadę. Koło, koło tych kamieni stworzymy osadę.
Tak, to jest fajnie.
Ej, grzybki, grzybki.
O, jakieś grzybki.
Ratujcie mnie szybko! Idzie tu jakaś ciemna postać z lasu.
Mam kamień, świetnie.
Mmm, pyszne grzyby.
O, jeleń. Dawajcie
Ale panowie...
Jelenia, jelenia!
jelenia.
Ale musimy mieć łuki, panowie, żeby go złapać. Nie, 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 nie złapiemy go, panowie, serio.
No. O, ptaszek, ptaszek jest.
Dorwę go, dorwę go.
Czekaj, pogadam z nim.
Woda.
No przy... Ej, tu jest kolejny jeleń, a rzeczywiście trzeba łuk stworzyć.
Ptaszek powiedział, że musimy różne, e, różne jedzenie jeść, żeby być mocniejsi.
Tutaj jesteś, plama chyba.
Dlatego trzeba ugotować takiego, takiego dzika trzeba ugotować, stary.
Zupę grzybową trzeba zrobić.
Albo grzybową zupę, tylko po pierwsze trzeba zdobyć kamienie na ognisko. Mamy razem pięć kamieni, dawaj.
A, i tu się healujemy, tu się healujemy.
Tu jest kamień, tu jest kamień, stary.
Na
Masz dwa kamienie
To dajcie mi, dajcie mi
kamieniu chyba.
nawet.
jeszcze trzy kamienie, panowie.
Ja mam dużo kamieni.
O, świetnie, dzięki, dzięki, super. Będzie się już zgadzać. A, ale ktoś wziął już.
Masz, trzymaj kamień.
No masz, masz, czekaj.
O. Okej. Mam, mam, mam. Dobra, gdzie robimy osadę? Gdzieś tutaj? Na polance? Tu będzie nasza pierwsza osada, no bo...
Mm. Ja bym w tamtą stronę poszedł, osadę zrobił. Albo nad jakąś rzeką, żeby, żebyśmy mieli mały dystans do, do wody.
<clears throat> Dobra, no to może wracamy nad rzekę i tam postawimy.
Kurwa, dzik, uważaj.
A chodźcie tutaj za mną, patrz o.
Niedźwiedź! Ała!
<laughs> To jest kurwa mały dzik, to jest dziecko dzika, ja pierdolę.
A, to jest dzik.
Chodźcie za mną, panowie.
O nie!
Ała! Jej, jak on napierdala!
Pobiłem jelenia gołymi rękami.
Nie mo-
Bierz go, bierz, bierz go.